Od dawna dostrzegaliśmy potrzebę zniesienia obowiązku składania dwóch odrębnych wniosków o rozliczenie świadczeń w sytuacji operowania dwóch analogicznych organów, na przykład oczu, uszu, kolan, nerek i tak dalej. W tej chwili sytuacja jest taka, że szpital musi złożyć za każdym razem odrębny wniosek rozliczeniowy, natomiast my w swojej propozycji deregulacyjnej proponujemy, żeby to był jeden wniosek. Sytuacja, podam przykład, na przykład operowanie zaćmy w obu oczach. W tej chwili trzeba odrębnie składać wniosek do jednego oka i później do drugiego oka. Nam zależy na tym i taka jest propozycja deregulacyjna, żeby wniosek wystarczył zupełnie jeden, czyli zamiast dwóch składamy jeden i w tym momencie będzie to ułatwienie pracy zarówno dla urzędników N F Z-u, czyli płatnika, jak też kadry medycznej i pozamedycznej szpitala. Jednocześnie nieco to skróci kolejki i ułatwi życie i lekarzom, i tym samym pacjentom.